Apostoł Paweł w drugim liście do Koryntian, w drugim rozdziale, powiedział, że pisał do nich z głębi serca, pośród wielu łez, nie aby ich zasmucić, lecz aby poznali nader obfitą miłość, jaką żywił do nich, i Biblia to wciąż Boże Słowo, skierowane do nas z głębi Jego serca. Posłuchaj dziś tych słów. Sprawiedliwy wyrośnie jak palma, rozrośnie się jak cedr Libanu. Zasadzeni w domu pańskim wyrastają w dziedzińcach Boga naszego jeszcze w starości, przynoszą owoc, są w pełni sił i świeżości. No, czy masz swój kościół lokalny, do którego uczęszczasz, w którym służysz? Czy wiesz, kto jest twoim pastorem? Inaczej mówiąc, czy masz w swoim życiu osobę, która w jego imieniu może mówić w sposób otwarty i odważny do twojego życia? Czy kościół, w którym jesteś, czy karmisz się nim, tym słowem, które jest zwiastowane i głoszone, czy uczone? No jeśli tak, to jesteś zasadzony w domu pańskim, którym jest dzisiaj każdy kościół lokalny i możesz tam wzrastać jak cedr, jak palma. No cedry zapuszczają bardzo głęboko swoje korzenie i trwają przez 2-3 tysiące lat. Palma rośnie bardzo szybko, 1 metr na 6 miesięcy, a przy tym ma tą unikalną zdolność uginania się, a nie pękania pod wpływem wiatrów czy burz tropikalnych. I podobnie zasadzeni w domu Pana, nie odwiedzający kościół od czasu do czasu, wpadający od święta, ale zasadzeni w swoim kościele nie pękają w życiu, nie łamią się pod wpływem problemów i burz życiowych, po prostu są utwierdzeni, wkorzenieni w Słowie, w Bogu, jak i w swoim lokalnym kościele. I chcę, abyś o tym pamiętał w tym tygodniu.